No to teraz, teraz uważnie słuchajcie.
Ja wszystko wiem.
Ja pracowałem w Łużyckiej Kopalni Bazaltu Cięginki w Lubaniu od dwudziestu lat, czyli bardzo długo. Już tutaj w Lubaniu pracowałem, dwadzieścia lat. Ale chcę wam powiedzieć o górnictwie troszkę parę zdań. Więc górnictwo jako zawód to jest bardzo szerokie pojęcie.
No mam małą.
Bo górnictwo mamy tak węglowe, skalne, tak jak gdzie ja pracowałem.
Też małą.
Mamy górnictwo, gdzie się wydobywa siarkę,
To małą.
gaz, ropę, sól i wiele, wiele innych minerałów. Dlatego górnictwo to jest jedna z najważniejszych gałęzi przemysłu w Polsce. To jest bardzo duża gałąź i, i dużo pieniędzy daje gospodarce narodowej górnictwo. Zawód górnika jest bardzo ciężki. Górnik pracuje bardzo ciężko, ale ten zawód górnika jest bardzo też szlachetny. Szlachetny z tego względu, że górnik musi być bardzo mocno zdyscyplinowany, bo górnictwo niesie w sobie bardzo wiele niebezpieczeństw. I ze względu na bezpieczeństwo górnik musi wykonywać wszystkie zasady, które nakazuje B H P. Bo inaczej to byłoby, byłyby wypadki. Zresztą i tak są wypadki, ale to są nieprzewidziane. A nad górnikami czuwa święta Barbara. Dlatego Dzień Górnika obchodzimy czwartego grudnia w Dzień Świętej Barbary. Bo Barba-, święta Barbara jest opiekunką wszystkich górników, żeby się, żeby pracowali bezpiecznie i żeby nie było wypadków. Dlatego czwartego grudnia wszyscy górnicy obchodzą Dzień Górnika, tak zwaną Barbórkę. I w Barbórkę górnicy robią sobie zebrania, omawiają, co zrobili przez cały rok, ile wyprodukowali, jakie mają osiągnięcia. No i planują sobie na przyszłość, co będą robić w przyszłym roku, jakie osiągnięcia muszą sobie zaplanować. Także w Dzień Świętej Barbary, y, są takie spotkania, a poza tym są jeszcze karczmy piwne, combry babskie i biesiady piwne. Górnicy ucztują po całorocznym wykonaniu swojej pracy. No i ja, ponieważ, y, długo pracowałem na Śląsku i tam znam te piosenki śląskie węglowe, mogę wam zaśpiewać,
Super.
y, uryw, u-, y, kawałek piosenki tamtej śląskiej.
Chcecie
O
Bardzo
posłuchać piosenkę?
górnikach. Chcecie posłuchać?
prosimy, tak?
Tak.
No to ja już śpiewam.
<laughs> Karol, a ty umiesz śpiewać, czy nie? Nie?
Siadaj ładnie.
Jom śląski górnik spod Bytomia, wydobywam węgiel każdego dnia. A tam na wierchu słoneczko lśni, żonka się krząta, a synek śpi. A tam na wierchu słoneczko lśni, żonka się krząta, a synek śpi.
Ciebie na